Oni by chcieli, żebyśmy tylko pokrzyczeli, pomaszerowali i poszli do domów. Ale skończył się czas pokrzykiwania, maszerowania i nic nie robienia. Uważam, że w tym momencie, gdy wśród nas większość to są młodzi polscy patrioci, przed którymi nie ma żadnych perspektyw na życie w wolnej Polsce, którzy są haniebnie sprzedawani obcym stolicom. Ci młodzi Polacy upominają się dzisiaj o własną, suwerenną, wolną i sprawiedliwą ojczyznę. Moje pokolenie pamięta te kłamstwa, pamięta to wszystko. My służymy wam dzisiaj tylko swoją pomocą i swoim doświadczeniem, ale to wy swoimi młodymi rękoma i gorącymi sercami macie obowiązek wywalczyć sprawiedliwą, silną i szanowaną Polskę. Pamiętajcie, że przed każdym z nas jest w życiu wielkie zadanie. Jeżeli je wypełnicie, to wtedy uznacie, że wasze życie nie zostało zmarnowane. Ja widzę takich nieszczęśników, którzy budują tą swoją małą egzystencję, martwiąc się o sprawy dnia codziennego, jak mrówki budują to mrowisko, nie widząc, że robią to na środku torów. Nie popełnijcie tego błędu, bo pamiętajcie, że z jednej strony Polskę odziedziczyliśmy po naszych wielkich przodkach, a z drugiej strony pożyczamy ją od naszych dzieci i wnuków i oni wystawią nam świadectwo z naszego życia. Tak jak my gardzimy dzisiaj Targowicą, tak jak my gardzimy zdradą komunistów po II wojnie światowej, tak jak my gardzimy Volksdeutschami, tak jak my gardzimy tymi wszystkimi, którzy zdradzali ojczyznę, to pamiętajcie, że nas też rozliczą przyszłe pokolenia. I chcę, żeby powiedzieli o nas tak: na początku XXI wieku żyli wielcy Polacy, którzy odbudowali wolne państwo polskie, szanowane, sprawiedliwe i takie, w którym chce się żyć i umierać, a nie takie państwo, jak nam budują od 20 lat, z którego jedynie każą nam wyjeżdżać, a już nie ma dokąd i po co wyjeżdżać. Hańbą okryły się kolejne rządy, i komunistyczne, i te przez 20 lat, które jedyny pomysł dla Polaków to był taki: wyprzedajcie co mamy, pobudujmy luksusowe pałace pod Warszawą, pochulajmy, pobawmy się, byle do wyborów. Co potem, to nie nasza sprawa. Ale ten czas się skończył. Wystawimy rachunki, zakazano handlu ulicznego, podstawowej, najprostszej formy działalności gospodarczej w kraju, gdzie jest kilka milionów bezrobotnych. A jednocześnie w ciągu kilku ostatnich tygodni w Lublinie wybudowano tylko w jednej dzielnicy 3 nowe hipermarkety zagraniczne. Czy hasło Polska dla Polaków jest przeterminowane? To hasło jest wciąż aktualne, bo my zasługujemy na to, żeby tutaj żyć, uczyć się i pracować, a nie tylko wyjeżdżać. Moi drodzy, chcę, żebyśmy za rok spotkali się w tym miejscu, ale już trochę Z innego powodu, żebyśmy spotkali się już lepiej zorganizowani i przygotowani do działania, bo widzicie, że cała polska scena polityczna się rozsypuje, a ci, którzy wygrali wybory, to tak naprawdę już tylko na klęczkach mogą prosić o łaskę Berlin. Ci Volksdeutsche nie będą dłużej nami rządzić. Nie straćmy tego czasu. Niech żyje Polska!
Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!